Siemano, z tej strony VipClub i Battlefield Play4Free. Dzisiaj specjalnie dla was gra mym cudownym snajperem z L96 i lunetą Ace Rage Motherfucker i z Digielem. Dobra, jedymy. Jedymy, widzimy, tam ktoś się wozi. O kurwa. To faktycznie za blisko. Gnisz ma to. No wiecie, jeszcze go nie wyczułem, bo wygrałem przed chwilą jedną rundkę, no ale go jeszcze nie wyczułem, tego snajpera. Więc... No kurwa, no, czwórkę chciałbym rzucić. Jeszcze go nie wyczułem, więc... Jeszcze chwilka minie, zanim ja będę nim operował tak jak chcę. O ty skurwisinu. No. Mówię, snajperem to ja jestem chujowym. Zresztą innymi klasami też nie idzie mi wiele lepiej. Synku. Skąd ty kurwa do mnie strzelasz? A puścimy sobie to. Dla zwykłej beki nie wiadomo, czy w ogóle coś trafię. To, dziękuję. No ja nic nie trafiłem. Nobody is there. But tam jest dużo bydła. No widzicie, jakby się dobrze pierdoliło granatem. Ty, no ale kurwa nic. Ale lagi. Ja pierdolę. Już kurwa! Nienawidzę tej pozycji snajpera. Idę ją zmienić, bo to się kurwa nic nie trafić nie da. Znaczy dać się da, ale ja nie jestem aż tak wyskilowany. Co żem kurwa zrobił? Miałem R wcisnąć. Dobra. 3-0, PQW, PQ, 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 dobra, PQO. Kurwa, VIP, ty snajperze jebany.
Kurwa, musisz ruszać się jak... Z dupy kurwa, żeś strzelał. Znów gadam jak wieśniak. Dobra, trzeba się pobudzić. Napierdalamy! Kurwa. Aha, tu moje, ja tu z... Biegnę, kurwa. Jak słoneczny patrol. Chuja, ktoś dostał 5 razy w łeb, kurwa. Kurwa, same kile przyfarcone. Zero skilla, kurwa. <laughs> Nawet nie widziałem, gdzie jest celownik, taka prawda. Jaki lag! Widzieliście to? Ożeż ty, kurwa, ale to był lag. O, ja cię pierdolę. Ludziska, jaki lag. Ja już przy nim i kurde nóż wyciągam z kiejdy, a tu... Ehe. No dobra, damy radę. Napierdalamy. Hardkorowo. O, o. Chłopak cały magazynek w niego wypierdolił, to chuj. C4 na przekaźniku. A uważaćka. No również. Jak ja miałem do debilu się strzelać. No. Nie wiem, czasami nie rozumiem tej gry i tej mapki. Napierdalają naprawdę na tych pierwszych punktach z everywhere. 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 Dobra. Yep, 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 yep. <coughs> Kurwa. Już RPG leciało, widzieliście? Nie no, kurwa, przegramy to.
A ty kurwa! On był z Lecha. No to wiecie, bo ja jestem z Wrocławia, co nie? On jest z Poznania. No to do Poznańczyków nic nie mam, ale do Lechitów. <laughs> Kurwa. Znów pojebałem RK z tym. Ja pierdolę. No tak, częściej trzymam palec na czwórce, bo jak gram w LoL'a, to jak mi zajdzie zaraz na ulti, no to... No widzicie te lagi. Ja nie wystrzeliłem, jak padałem, no dobra. Dobra, dobra. Myślę, że zmienię mapę. Po prostu, kurwa. <laughs> Tak po prostu. I wrócę do was, bo to kurwa będzie naprawdę krótkie. Albo nagram co innego. Bo nie wiem. <laughs> 7-5. Laksy, laksy. Dobra, to ZW. High five i w ogóle. Chociaż, czekajcie. Point, ale niemożliwe, no i nas pierdzielą, chociaż... Już kiedyś miałem takiego game'a, że wygraliśmy na jednym... No dobra, no. Zmieniam mapkę i serwer w ogóle. ZW. Bow. Welcome back. Together and ever. VipClub wraca po przerwie. Po przerwie, kurwa, wieśniaku. Aha. Nie wiem, co on kurwa chciał zrobić. Haha. Geniusz zła. O ty kurwo! No dobra. 2-1. 2-1, 2-1. Statki 2-1. Please help me on spawn. What the fuck you want to do? O, tam coś idzie. A to coś dobrego. Nasze. Bynajmniej, jakby to powiedziała kurwa ta. No z dupy kurwa do mnie strzelasz, kretynie jebany. Ja tu kampię, a ty mi kurwa strzelasz. Kto to to widział? Kto to takie coś widział, kurwa? Filmów się amerykańskich naoglądali i teraz sobie pozwolili. Strzelają do snajperów, kurwa. Jebane kretyny. A jak ja mam kurwa kampić? Muszę być kurwa czysty.
1, 2, 3, 4, 5, everybody. 5, 1. Myślałem, że padnie dwóch za jednym strzałem, ale nie wiem, czy to było dwóch. Nie ciekawe, czy w ogóle to jest możliwe w Battlefieldzie Play for Free. Generalnie powinno. Generalnie wiem, że mam pojazd, mam wyjebane. Jedziemy po zioło. Siemanko, kurwy. Co to kurwa było? Ja pierdolę. Ojeba... O. <laughs> Będę się śmiał, kurwa, jak głupi. <clears throat> Jep. Jep. Co to kurwa tak napierdala? You wanna D? You wanna... You wanna D? You wanna D? Dobra. Idę wspomóc moich braci. Wiecie, brać się nie traci. Tyż chuju. PQV. I wiedz, że to kurwa mówię na wizji. <laughs> Ups, no ups, kurwa. Ups to taka firma kurierska. A gdzie mi to kurwa. Nie, no tak być nie będzie, no kurwa. Za wolno wojewodzie to nie tobie, kurwa. Cię kurwa znajdę. Wip, czym nagrywasz? Kurwa. Mikserem. Nie, malakserem, tak jak ostatnio w reklamie. Malakserem. Malakserem, kurwa. Nagrywam malakserem, to jest najnowszy kurwa program, malakser. O tyż kurwa. Nie, to nie on. Ja nawet nie będę się, ja nawet się nie będę poświęcał, jak to nie on. No. Kurwa, proszę cię bardzo. Zawsze pomagam. Zapierdalam! Zapierdalam! Mom. <laughs> Dobiegłem. Jedźże, kurwa.
Aha, to nasz. A ja pruję w chłopa. Jego zresztą też prują. Jeżeli to by PKV, to nieźle by się składało. Ja go kurwa dzisiaj będę jeździł cały dzień, no nie. Kurwa. Jest ta kurwa! No nie. O nie, jak to się pisało? Jak to się pisało w Tibii? Hunt. Nie, tak się łatwo nie będzie. Grało się kiedyś w Tibie. 2 godziny. Ale to wyczaiłem. Hunta będziesz miał, kurwa. Zabił mnie już trzeci raz. Albo czwarty. Już, kurwa, jeszcze to tak chamsko, jak chcę go cały czas dupić, on wygrywa. Czekaj, bo zaraz mnie rozpierdoli ten kurwa. O. Kurwa. Nie no, jakoś dzisiaj pierdolę. No. Ile tam ich było, kurwa? Trzech! Znowu zamykają nas w jednym punkcie i to jest kurwa niemiłe. To jest zmiana faktu, że trzeba upierdolić kurwa PQV, bo mnie wkurwił. Idzie. To nie. Ale równy jemu. A, myślałem, że się napierdalam w ciebie, kurwa, digielkiem. Kocham, kurwa, ten lag. Co mi broń obrażasz? Z dupy, kurwa! Bo może. Kurwa. Skąd on strzela? Skąd on strzelał może? Nie wiem czemu, ale jak widzę, jak ktoś pisze po niemiecku, to mnie krew zalewa. A kurwa! O kurwo. Giń! Giń! Tak, kurwa. Działa. Działa. Dobra. Ja się będę żegnał po tym. Ale odegrałem się. <laughs> Odegrałem się. Na razie, powodzonka. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.